Siemaneczko, witam Was na kanale Dream Hunter. Niedziela, no prawie czwarta po południu, więc za długo chyba nie pochodzę, bo niedługo zacznie robić się ciemno. Ale to była jedyna szansa, żeby się w ogóle wyrwać, więc smykam do pobliskiego lasu. Tutaj zawsze coś tam wpadało bynajmniej, jak śmigałem po tym lesie, więc zawsze jakaś stara moneta, coś irlandzka, coś w tym stylu. Ostatnio wpadł zegarek, więc mam nadzieję, że i dzisiaj coś uda się wykopać. Jeżeli nie, trudno. Po prostu muszę wyjść trochę na powietrze, pokopać, połazić po lesie, bo już mam dosyć. Roboty, roboty, roboty wiecznie pełno, więc trzeba się troszeczkę odchamić. Do zobaczyska przy pierwszym dołku. I powolutku, powolutku wspinamy się pod górkę. Niedługo wejdę w las i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. A tymczasem dreptam dalej. Siemaneczko kochani, ja przy pierwszym dołku. Sygnał był trochę dziwny, więc mówię kopnę. Zaraz Wam pokażę, co wykopałem. Tego się akurat troszeczkę tutaj nie spodziewałem, gdyż jestem na takiej górce, ostre podejście, a tu taki fant. Niegłęboka dziura i wychodzi opakowanie po kondonach. Niezły początek dnia. No i mamy kolejny sygnałek. Wygląda na monetę. Wykopane. Więc biorę pinpointerka i szukamy, co to będzie. Jest. Tak, kolejny do kolekcji. Nie wiem, czy widać, ale chyba najczęściej kopana przeze mnie stara irlandzka moneta. Z łososiem oczywiście. O, teraz złapało ostrość.
Rocznik trochę dojechany, ale 61. Nie, przepraszam. Do góry nogami ją trzymam. 59. Jest pierwszy moniak dzisiaj. Nawet całkiem fajny stan. Nie był bardzo głęboko. Lecimy dalej. No, jestem przy kolejnym dołku. Sygnał co prawda bił na żelazo, ale staram się kopać, gdyż często wpadają tu jakieś podkowy. Kiedyś znalazłem stary nóż. Ale tym razem niestety jest to zwykły kawałek stali. Nie wiem od czego, zajechany masakrystycznie. Ale zawsze to jeden śmieć w lesie mniej. Zabieramy, lecimy dalej. Do następnego. Siemaneczko. Od dobrych pół godziny dreptania pod górę zapuściłem się w taką gęstwinę. Tak dla sprawdzenia, czy może coś tu będzie. No na razie nie ma nic. Kompletnie, nawet śmieci. I od jakichś 20 minut zastanawiam się, gdzie ja do cholery jestem. Gdyż myślałem, że idę w stronę takiej ścieżki, która prowadzi na szczyt góry. Ale na razie ścieżki nie widać. Więc idę dalej, gdzieś dojdę. A potem będzie trzeba znaleźć drogę powrotną. Więc do usłyszenia w razie czego przy kolejnym dołku. No i po parunastu minutach dotarłem do jakiejś ścieżki. Nie wiem, jakaś droga po prostu w tym lesie. Więc idę nią, gdzieś powinna mnie doprowadzić. Zobaczcie, jak fajnie porośnięte to powalone drzewo. No, wygląda to pięknie jeszcze przy tym świetle. Nic. Próbujemy znaleźć drogę wyjścia z tego lasu. Chociaż naprawdę, chyba pierwszy raz w życiu po prostu zgubiłem się w lesie. Trzymajcie kciuki, żeby znaleźć drogę do domu. No i kochani, udało się znaleźć wyjście z lasu. Dotarłem do miejsca, które znam, więc wiem, gdzie jestem już. Zajęło mi to może 45 minut. Ale pierwszy sygnał, okazuje się, że nasi tu byli. Pierwszy dzisiaj kapsel i to od razu z Poznania. Pozdrawiam, lecimy dalej. Tym razem, jak widać, sygnał na samiutkim wierzchu. Zobaczyłem kształt, myślałem, że będzie cała. Niestety jest to tylko kawałek podkowy. Nawet nie całe pół. A już miałem nadzieję, że będzie pełna. No nic. Szukamy dalej. I mamy kolejny sygnałek. Bił jak na monetę. Niestety kolejny kawałek stali. Jest taki płaski. Nie wiem, od czego to może być. Widzę w dołku pełno rdzy. Więc prawdopodobnie jest to część jakiegoś większego kawałka. Niestety jest tyle kamieni, że nie da się tego w całości wykopać. Fant jest fant. Złom jest złom. Nie poddajemy się. Lecimy dalej.
No i siemanderko, na podsumowaniu tego dzisiejszego nieszczęsnego wypadu do lasu. Nieszczęsnego, gdyż udało mi się zgubić drogę. I to dobrą godzinę błądziłem po lesie. Udało mi się w końcu trafić na ścieżkę, którą znam. I za chwilę będę zmierzał w kierunku samochodu i wracam do domu. Dzisiaj wybrałem się do lasu, żeby przetestować buty. Sprawiłem sobie nowe buty do śmigania z wykrywką. Jak najbardziej się dzisiaj spisały. Jestem niesamowicie zmęczony tą spinaczką po tym lesie dzisiejszym, gdyż miałem cały czas pod górkę, ale stwierdziłem, że w końcu gdzieś dojdę. No i doszedłem. Podsumowania z fantów robić nie będę, gdyż jak widzieliście, znalazłem dzisiaj bardzo niewiele. Jedna moneta, parę kawałków stali, no i opakowanie po prezerwatywach oczywiście. Że też komuś chciało się tak wysoko włazić, żeby to zakopać. Szok, po prostu szok. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.